Sponsorem programu jest Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
Mecenas Wojciech Fraszek i starszy aspirant Tomasz Kukułka z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu. Witam panów. Pani Agata z Milanówka napisała: Szukam odpowiedzi na nurtującą mnie wątpliwość dotyczącą roweru na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym. Czy w przypadku ronda z jednym pasem ruchu rower może wyprzedzać pojazdy samochodowe z prawej strony? Nie udało mi się odszukać jasnej odpowiedzi. Tomek, ty może znasz odpowiedź?
Odpowiedź na nurtujące Panią pytanie zawarta jest w artykule 24 ust. 12 Prawa o ruchu drogowym, który brzmi: kierujący rowerem może wyprzedzać inne niż rower powoli jadące pojazdy z ich prawej strony. Ale tutaj chciałbym jednak zwrócić uwagę na duże zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym przy wyprzedzaniu właśnie z tej prawej strony. Wówczas kierujący pojazdem wyprzedzanym może zbliżyć się do prawej krawędzi jezdni bez sygnalizowania tego, bo przecież nie zmienia pasa ruchu. Nie ma też w kodeksie żadnych przesłanek do tego, aby zachowywał w takiej sytuacji szczególną ostrożność. Może więc dojść do niebezpiecznej sytuacji, nawet mimo niewielkiej prędkości przykrego finału w postaci potrącenia. Przy tym pytaniu chciałbym przypomnieć, że rowerzyści, tak samo jak i piesi, należą do grupy tak zwanych niechronionych uczestników ruchu drogowego. Skąd taka nazwa? Dlatego, że w przypadku zderzenia z pojazdem ci uczestnicy nie są chronieni przez elementy karoserii czy też systemy zabezpieczeń, jakie funkcjonują wewnątrz pojazdu. Dlatego apel do rowerzystów, pieszych, aby poza stosowaniem się do przepisów ruchu drogowego stosować również zdrowy rozsądek.
Dziękuję. A dla Wojtka mam pytanie od pana Sławka z Leszna. Pracuję w firmie transportowej jako spedytor. Problem mój polega na tym, że w naszej firmie nagminnie i regularnie przeładowuje się samochody. Obawiam się, co z odpowiedzialnością kierowcy, kiedy doszłoby do wypadku ze skutkiem śmiertelnym, a samochód będzie miał przekroczoną DMC, czyli dopuszczalną masę całkowitą. Czy pracodawca może pociągnąć mnie do odpowiedzialności finansowej po wypadku? Wojtek, jak to jest?
Panie Sławomirze, nie zostanie pan pociągnięty na pewno do odpowiedzialności karnej, ponieważ tu kodeks karny wymienia liczne przestępstwa przeciwko życiu, zdrowiu, takie jak zabójstwo czy spowodowanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Oczywiście wykonywanie pracy spedytora nie jest żadnym przestępstwem. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli chodzi o odpowiedzialność cywilną, jest teoretyczna możliwość, że pracodawca pana pociągnie do odpowiedzialności, jeżeli panu wykaże, że to pan ponosi winę za te przeładowania i pan o tym wiedział, z pana inicjatywy doszło do takiej sytuacji, wówczas może pan odpowiadać. Natomiast muszę panu powiedzieć, że Są oczywiście praktyki takie przymuszania pracowników do jeżdżenia przeładowanymi samochodami, natomiast nie ma pan obowiązku się na to godzić. Wyraźnie orzecznictwo Sądu Najwyższego wskazuje, że pracownik nie ma obowiązku wykonywania bezprawnych czy nielegalnych poleceń pracodawcy. Ma pan prawo odmówić i pracodawca nie będzie miał prawa zwolnić pana z pracy czy nałożyć na pana jakąś karę porządkową. Oczywiście, jeżeli to zrobi, ma pan prawo wystąpić do sądu i wtedy żądać albo odszkodowania, albo przywrócenia do pracy.
Dziękuję naszym ekspertom.
Sponsorem programu było Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.